Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam wszystkich tych, którzy dziś są na bieżąco. Witam też tych, którzy nie są na bieżąco. Co się działo u szefa Jana znowu? Coś, co Chińczyk robił? Szybka łapka.
Guck mal,
Znowu k***a, przerzuci naleśnika ręką.
Gramm.
Podważy se. Nie, dotknął se. Jeszcze trzeba, pod, jeszcze trzeba podpiec lekutko. Nie, jeszcze troszeczkę. No. <laughs> No, nie do, ale działa, działa, tak? Ale łapka na pewno czysta, kurwa, wszystko git. Ja pierdolę, no to jest petarda. Przyjedziecie z Delordem na p- spróbkę za miesiąc? Kurwa, stary, ja nie wiem, czy jak Chińczyk będzie szefem kuchni, to czy będzie można wejść do restauracji z, wiesz, z, z kamerą. Trzeba przyjechać, trzeba by było teraz przyjechać właśnie. Ja mogę jechać, tak? Po olimpiadzie sportowej mogę wsiąść w samochód i pojechać z Delordem do Austrii. Jakby, jakby Paweł chciał. Tak na testa, kurwa, żeby, żeby stestować jedzenie Chińczyka. W ogóle weźmy kurwa, laptopa, usiądźmy z laptopem i oglądajmy streama szefa Jana z tego, jak Chińczyk robi nam jedzenie i komentujmy s- s- w trakcie naszego streama. Jest teraz jest kurwa, dziewiętnasta. Jest jakoś chuj spalone? Co się tu wydarzyło? O kurwa. No kurwa, co to jest? To jest czarne. Co tu się wydarzyło? Pierdolisz, odci- odciął kawałek spalonego. O kurwa, jeba geniusz. Kurwa. I to jest kurwa szef. Ty, odkroił i chuj, dobre. Ej, albo wkręćcie go, że jesteście jakimiś recenzentami jedzenia czy coś? No daj spo... Ej, kurwa, dałoby się generalnie tak zrobić. Moglibyśmy zrobić tak, tylko to kelnerki musiałyby się, bo kelnerki mogą już nas kojarzyć. Ale moglibyśmy pojechać do, z Delordem do Austrii, wziąć ze sobą operatora kamery, takiego wiecie, z całą kurwa, lustrzanką, z mikrofonem nad kamerą i żeby on nas kurwa nagrywał i że my wchodzimy kurwa, jako wiesz, wielcy youtuberzy yy, i nagrywamy, no nie? Syzyf? Nie, no wzięłoby się kogoś tańszego. Syz, Syzyf, Syzyf, powiem wam, że kurwa już doświadczonym kamerzystą jest, on drogi jest. Jego usługi są, jego usługi są dość drogie. To ktokolwiek, żeby tylko kamerował, no nie? To jest nieważne, kurwa, czy będzie to, wiesz, czy będzie miał umiejętności, czy nie, to jest nieważne. Syzyf, Syzyf ma dużo pracy i Syzyf ten, Syzyf tak, yy, no liczy sobie, no nie? Znaczy, no to normalne, no. Podobno Kasik zrobiła jakąś storkę dzisiaj, którą miałem zobaczyć.
Dlaczego mam tak bolesne okresy, mimo że nie mam endometriozy? Siedzę na ziemi już dziesięć minut, bo tak boli mnie brzuch i zgięło mnie w pół, że nie mogę wstać. I chce mi się żygać, i chce mi się płakać, i już wzięłam drugie przeciwbólówki i nie mogę funkcjonować. Nie mam endometriozy, przynajmniej trzech lekarzy, których mnie badało, stwierdziło, że nie mam. Co jeszcze? Co to innego może być? Tylko żeby nie odpowiedź nie była taka pani uroda, proszę zajść w ciążę, albo tabletki antykoncepcyjne, których nie mogę brać, bo jestem po udarze. Boże, czemu to tak boli co miesiąc? Czemu?
Stream na Kicku S M C, potem może Twitch. Ale ma wielki podbród, większy niż ja. Widzicie? Patrz.
Hmm? Większy ma. No ma większy, no kurwa. No ale po co piszesz, jak wuj się ze mnie śmiejesz? No ma większy, no. Dobra, wiesz co? Miałem ci dać, kurwa, to cztery złote, które tu mam. Widzisz? Żebyś miał pieniądze na, przy-, na wypadek wojny. Ale nie dam ci teraz, bo się śmiejesz ze mnie. Jeden z drugim. Tacy jesteście, kurwa, mili widzowie. Mia-, mieli być mili widzowie, miało być wszystko fajnie, a jest. Tak, mam łupa. Tutaj jest łup. Jak ktoś się zastanawia, co to jest łup, to już wam przychodzę tłumaczenie, bo ja jeszcze nie wiem. E, łup to jest, e, to jest najnowsza generacja najbardziej zaawansowanej opaski do monitorowania snu i aktywności fizycznej Whoop cztery zero, słynąca z laboratoryjnej precyzji pomiarów bezpośrednio wpływających na zdrowie i formę. Daje możliwość analizy ponad stu czterdziestu danych biometrycznych z personalizowanymi rekomendacjami poprawy ogólnego zdrowia i sprawności. E, zamówiłem to będąc we Francji, jak byłem na imprezce off-stream, bo mnie Pago namówił, bo Pago to ma. Generalnie to to jest za darmo, yy, jakby sama opaska, tylko niestety płaci się abonament, żeby z niej korzystać. No i ja oczywiście zamówiłem kurwa, od razu najdroższy abonament live. Zapłaciłem razem z opaską, bo jeszcze mam drugą opaskę do tego, taką e, silikonową. Zapłaciłem za to na jeden rok tysiąc osiemset złotych i za rok mi się skończy abonament. Chyba że ktoś kupi z mojego reflinka i będę musiał zapłacić tysiąc sześćset. Jak wczoraj o tym pomyślałem na trzeźwo, to powiedziałem sobie, że za chuj bym tego nie zamówił. <laughs> Rozumiecie, że to coś, ja kurwa nie mogę pić alkoholu kurwa na off-streamie, bo ja właśnie takie rzeczy robię kurwa. Bo wy chociażbyście mi odradzili, żebym tego gówna nie kupował, ale kurwa Pągowski tak się uśmiechnął, powiedział, że zajebiste, że prosi z C S-a zaczęli tego używać, że ludzie z Fortnite'a tego używają. Ja myślę, kurwa, jakie fajne. No i zamówiłem. Nie, w ogóle nie sprawdzałem, co to jest. Po prostu Pago powiedział, fajny taki kurwa gadżet. No i zamówiłem, ale kurwa, to kosztuje mnie czterysta dolarów na rok, tysiąc sześćset złotych, ze sto trzydzieści złotych miesięcznie. sto trzydzieści złotych miesięcznie. Ja kurwa Netflixa sobie nie kupuję, bo mówię sobie, że drogo i korzystam z konta narzeczonej, jak ona nie korzysta. A kurwa, kupiłem abonament na coś takiego. Ja, no debil, no jak debil, no nie? Ale no nie wiem, no. No mam, no nie? Mam jak coś. Będę, będę użytkował, będę sprawdzał. Czy polecę? Nie wiem, no bo to kurwa drogie jest. To jest bardzo drogie. A czekaj, no są tańsze opcje, no nie? Że masz tą samą opaskę. To jest w ogóle kurwa jaki biznes, no nie? Masz tą samą opaskę, ale masz mniej funkcji w niej. Rozumiesz, że po prostu niektóre funkcje ci nie działają. To jest pojebane. Kiedy smakowy tlen kupisz? Właśnie boję się, że stanę się krakowskim krętaczem, jak Pago i Gucio. To są gadżeciarze właśnie. Tu te, ten smakowy tlen, kurwa, y, jakieś myszki dwadzieścia gramów co ważą. Ten tutaj mi polecił taką opaskę i rozumiesz, i, Ja nabywam to od nich i się boję tego bardzo, więc yy, muszę przestać, muszę przestać, ale mam. Zamówiłem, mam, będę sprawdzał. Jak na razie powiem wam, że za bardzo mi to nic nie wyświetla, <laughs> bo okazuje się, że muszę tego używać. Do niektórych funkcji muszę używać tego na przykład trzy dni, do niektórych siedem, do niektórych dwadzieścia i dopiero wtedy po tylu dniach to sprawdzi, jak moje ciało się zachowuje yy, i będzie mi mogło podawać dokładniejsze dane. Ale na przykład w tym momencie jestem zestresowany na poziomie jeden zero, czyli w ogóle nie jestem zestresowany prawie. Wczoraj na przykład byłem zestresowany, jak jeździłem z Japczanem w Formule jeden. Byłem bardzo zestresowany, jak jeździłem w Formule jeden, wyścigi yy, i mi wypierdało ponad dwa stresu. Ale nie, na pewno się przyda, na pewno się przyda. Ale masz projekty ziarniak? A, bo ktoś napisał, że mało jazdy samochodem będzie na olimpiadzie. To napisałem, że mamy w planie tak na najbliższy czas. Jazda autem na zakupy w poniedziałek lub wtorek, jazda autem do Warszawy w środę do sądu, jazda autem do Krakowa w środę, jazda autem w piątek do Warszawy, jazda autem po olimpiadzie w sobotę do Krakowa i wspominanie wydarzenia. Tak, będzie dużo jazdy samochodem. Tylko kurwa mam problem w ogóle, bo w środę mam jechać do sądu w Warszawie. Tylko wiecie co kurwa? Zgubiłem wezwanie do sądu i nie wiem kurwa, na którą godzinę mam być w sądzie. Mo- można jakoś zadzwonić do sądu i spytać się kiedy... Tylko ja nawet nie wiem, który to jest sąd. Ja mogę to jakkolwiek sprawdzić. Zgubiłem wezwanie do sądu. I ja nie wiem, który to jest sąd, o, o której to jest godzinie, nic kurwa nie wiem. To zadzwoń, ale przecież jest milion sądów kurwa w Warszawie. Mam zadzwonić do każdego sądu? Jakby wiesz, nie... Nie wiem, nie wiem co zrobić. Nie masz terminu miejsca w mObywatelu? Nie ma takich rzeczy w mObywatelu. Sprawdź dowód, recepty, mojej K P, twoje sprawy. Jakieś pisma, wysłanie pisma ogólnego. Nie ma takich rzeczy. A właśnie, w ogóle wczoraj pojawił się śmieszny tweet, ty, nie widzieliście. Polska trzydziestoletnia streamerka, która otrzymała dziesięć tysięcy złotych od Ketraba podczas swojego przedłużonego streama, wciąż ma niedosyt i próbuje wyciągnąć jeszcze więcej, prowokując Ketraba Bartka na swoim serwerze Discord. Streamerka prowadziła przedłużony live, który trwał około sto osiemdziesiąt pięć godzin, a przelicznik do przedłużenia wynosił jeden złoty równa się jedna minuta. Ile zarobiła? Około jedenaście tysięcy złotych. Niezła, niezłą trzeba być łasą rurą, aby naciągać dalej typeczka, pomijając już fakt, że on jest chory i naiwny. I to jest ta panna Aleksandra. Tu ludzie zaczęli pisać, że ten, ale ona mówiła, że zrywała z nim kontakt. Ludzie w internecie mylą ludzi, bo Nimuena mówiła, że zrywała kontakt z Ketrabem, no nie, a nie panna Aleksandra. To i tak, koniec. Do kiedy ona planuje robić stream? Dla ciebie to choćby tu za chwilę. Czemu nikt mnie nie powiadomił, to poproszę strasznie ci zapierdol. Nie ma problemu, jak będzie mi się to opłacać, to odpalę. Stream dalej może trwać. Obróciłem dziś sto milionów na kredyt w X T B. Pozdro biedaki. To się podziel. Dzielę się z rodziną. Co ja bym, co ja będę, co ja z tego będę miał? Streama przedłużonego. No to włączaj. A ja włączę, a ty nie przyjdziesz i tyle będzie. Przyjdę. Normalnie będę częściej wpadał, tylko mam bana. Możecie zrobić masowe rep, rep, repertory, żeby mnie odbanowali. Rzuć coś na zachętę, a ja doliczę to czas. Co ja się będę produkować za free? Emotka diabła. Chwilowo nie mam nic na koncie. Łączę bank z brokerem. A no to o czym my tu rozmawiamy w ogóle? Tam muszę mieć dużo papierów i trochę potrwa. Rel, ile bierzesz za godzinę? Dojazd do klienta i udziwnienia.
Nie stać cię. Znaki zapytania. Kupiłem dziś pół świata. Wymień firmę jak chcesz, a ja ci pokażę moje udziały w niej. No to gratulacje, ale ze mną nie chcesz po się podzielić i streamka przedłużyć. Nie no, to ty nie chcesz dać, ja bym cię chętnie wziął. Emotka tutaj horni diabełeczka i jeszcze wyciągnięty języczek. E, Nie dałbyś mi rady, rybko, ale warto mieć marzenia, czasem niektóre się spełniają. No właśnie, a biedna inspirawka, k***a. Inspirawka powinna dostać te donaty od Ketraba. Ja pierdolę, naprawdę. A oczywiście ten. Inspirawki to nie mógł wesprzeć Ketrab. Ciekawe, ciekawe. Panna Aleksandra. Ile mam lat? trzydzieści, gdzie mieszkam w Warszawie? Ona ma trzydzieści lat? Kurwa, ty, myślałem, że młodsza jest. Znaczy wy- wygląda tak, że może mieć po prostu trzydzieści lat, ale... Ale trzydzieści ma? Ale w ogóle takie życie takiej nowoczesnej kobiety, że trzydzieści lat, na, streamuje se, zbiera pieniądze od takiego Ketraba czy innych typów, co siedzą u niej na streamach. Kur- Ciekawe życie, ciekawe życie. Ale za niedługo będzie więcej lat i co? I będzie lipa. Będzie lipa. Już nie będzie kurwa, jak, jak nie będzie możliwości zarabiania. I co wtedy? Co wtedy? Ja w ogóle myślałem, że to jest głupie. Przecież jak, jakbym był kobietą i chciałbym pieniądze dalać w taki sposób, żeby ludzie mi wysłali pieniądze, to bym po prostu nie pokazał w ogóle żadnego chłopaka. Nawet bym nie robił narracji, że jest stebr albo coś, bo to wyjdzie, kurwa. Komuś powiedzą prawdę, ta osoba się wygada i gówno z tego jest. Trzeba kurwa mówić, że się samemu i tyle. Są takie streamerki polskie, które mówią, że są same, a, a mają chłopaków, no i co? No i tak jest, no, no i tyle, no i tyle, no i tak jest. Takie życie. Delorda już pokazałeś, Delord to nie jest mój chłopak. Ale w ogóle dziś była taka hehe zabawna sytuacja. Siedzę z narzeczoną sobie w łóżeczku i nagle wiadomość mi przychodzi. A ona, kto ci napisał? A ja mówię, że pewnie kochanek. Kurwa, patrzę na telefon, a tam wiadomość od Delorda. A ani razu z niej nie pisałem, kurwa, dzisiaj, dopóki tej wiadomości na, na, nie napisał. Tak, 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 tak mi się powiedziało i akurat to była prawda. Co to? Właśnie, otworzyłem sobie jakieś tweety z aferami u Mamona i u Bruce'a. Tu jakieś szybsze. Nawet Mamon czasami musi czuć na luz. Dobrze, że bliskie osoby to kontrolują. Nie ma co dawać ponosić emocjom. Bardzo dobrze, przynajmniej Kamil pokazuje, że również poza transmisjami ciężko go jest wytrącić z emocji, a reszta to narracja narzucona przez hejterów. Nie denerwuj się, bo nie możesz krzyczeć u rodziców. No, dziś mnie opierdolili trochę. Ale to stary shot akurat. A teraz Mamon mieszka u rodziców chwilowo. Także jest ten. Nowa teoria mamońska dropnęła. Otóż Mamon zaczął czesać kaskę większą na kik, co odnotował Urząd Skarbowy, który przekazał do MOPS-u Płockiego informację o wzroście stopy życiowej ich beneficjenta, a przekroczenie kryterium dochodowego odbiera prawo do mieszkania socjalnego. Ale to nieprawda. Tego chyba. Z tego co wiem, to nieprawda. Ale jakby ktoś znalazł potwierdzenie, no to by była afera. Ale z tego co wiem, to nieprawda. E, dobra, aferka koła fortuny. Wczoraj na streamie Gerber grał przez cały dzień w Lola z Dawidsonkiem. Oprócz tego co chwilę ogarniał nagrodę dla widzów na kole fortuny. Olek chyba za bardzo bał się jakiejś kary za wrzucenie pięćdziesiąt złotych blika do tego koła, więc użył swojego głównego źródła informacji ChatGPT. Chyba jakieś ustawienie tam dorzucił, żeby A I było pocieszeniem, bo pomógł Brusikowi pisząc, że wszystko jest w porządku. Dopóki to będą treściwe nagrody, to będzie git. Na te nagrody to jakiś full combo, granie w Lola w masce pod wodą lub też pięć minut rozmowy z widzem na Discordzie do spełnienia nagrody.
No i na koniec nie mogło zabraknąć wybuchu ostrogonu majonezowego księcia. Jakie to prawo polskie jest chuj te gry hazardowe, bo nie można z ziomeczkiem na kasę zagrać pokera. Wydaje mi się, że gdyby trochę szerzej popatrzył na świat oraz powiększył swoje źródło wiedzy z czatu G P T na rzetelne informacje, wtedy być może zmieniłby zdanie na niektóre tematy, ale najwidoczniej nie, nie, nie chce mu się, a Doa Renata powie, jak to zrobić.
Jeśli ktoś zapłaci sub i dostaje szansę na nagrodę losową, to już loteria. Nagroda jest gwarantowana.
Nie, bo masz, e, masz chyba coś takiego, że kur... masz jakieś, e, masz jakąś kwotę loteryjną do tam chyba trzystu złotych takiego.
Na przykład każdy, kto kupi dwa suby, dostaje coś konkretnego, to nie jest, losowanie jest legalne, jest dużo bezpieczniej. Moje koło fortuny będzie miało same nagrody. Nie wiem. No ale co mam teraz? Halo, halo, urząd. Tutaj daję dziesięć procent z puli nagród prawnie, czyli jakieś trzy złote wam prześlę, no. No muszę czy, o czymś się takim pierdolić, o takie grosze? Może być to jako usługa na działalności gospodarczej na streamie? Polska zsicie kurwa chuj. Jeśli chodzi o te gry hazardowe, ustawy i takie kur... gówno, nie można w pokera za pieniądze z kumplem pograć, bo cię policja dojdzie z tymi ustawami. Ja nawet nie jestem jakiś bardzo hazardowy, kasynowy albo jakimś
To prawda, ustawa antyhazardowa powinna zostać zlikwidowana, kur...
degeneratem jestem, ale tak te polskie prawo, że to jest chuj. Przyrzekam. Ktoś mi kupuje suba dla, dla siebie, dla kumpla, masz jeszcze losowanie ekstra, tak, jako bonusik. I kurwa tysiąc jakichś paragrafów innych
No to jest prawda, no, że nie można sobie zagrać z ziomeczkiem w poker kasę, bo, bo to jest nielegalne, to to jest jakby już dziwne to jest. Ocenisz? Chun-Li cosplay? A to już widziałem. To jedna z zawodniczek, e, która będzie brała udział w Olimpiadzie Sportowej i powiem wam więcej. Z tego co pamiętam, czekajcie, przypomnę sobie. Zgadza się, będzie brała udział w konkurencji, w której będzie skakała. Będzie brała udział w konkurencji, w której będzie skakała ta zawodniczka. Dużo razy będzie w niej skakała. Także oglądajcie już za tydzień, za siedem dni. Ja też będę w tej konkurencji. Powiem wam więcej, w konkurencji, w której będzie skakanie, w której będzie dużo skakania, będę brał udział ja, Shini, Menders, Pajalok, Slayprox i Bloody. Czterech mężczyzn i dwie babeczki. Ale mój Bebzon będzie tam kurwa skakał. Dobra panowie, ja kurwa kończę, kończę w pizdu tego <laughs> streama kurwa. Jutro streamek chyba o czternastej po prostu, no nie? Ewentualnie jakoś może trzynasta trzydzieści, no zobaczymy. Eee, teraz lecę spać, no i co? Elo!